Witajcie kochani, bardzo miło jest towarzyszyć nam, mnie i Nadii, dzisiaj Wam w tym przygotowaniu do modlitwy. Mamy piękne święto, uroczystość Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. Bardzo niedaleko nas jest tutaj urocza kapliczka maryjna. Jesteśmy w pięknych okolicznościach przyrody. I fragment, który Kościół daje nam na dzisiaj, to Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział 1, wersety od 39 do 56. Posłuchajmy tego fragmentu. W tym czasie Maryja wybrała się i poszła z pośpiechem w góry do pewnego miasta w ziemi Judy. Weszła do domu Zachariasza i pozdrowiła Elżbietę. Gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, poruszyło się dzieciątko w jej łonie, a Duch Święty napełnił Elżbietę. Wydała ona głośny okrzyk i powiedziała: Błogosławionaś ty między niewiastami i błogosławiony jest owoc twojego łona. A skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Oto bowiem, skoro głos Twego pozdrowienia zabrzmiał w moich uszach, poruszyło się z radości dzieciątko w moim łonie. Błogosławiona jest, która uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane jej od Pana. Wtedy rzekła Maryja: Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu moim Zbawcy, bo wejrzał na uniżenie służebnicy swojej. Oto bowiem błogosławić mnie będą odtąd wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a święte jest Jego imię i miłosierdzie Jego z pokolenia na pokolenia dla tych, co się Go boją. On przejawia moc ramienia swego, rozprasza pyszniących się zamysłami serc swoich. Strąca władców z tronu, a wywyższa pokornych. Głodnych syci dobrami, a bogaczy odprawia z niczym. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na miłosierdzie swoje, jak przyobiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Maryja pozostała u niej około 3 miesięcy, potem wróciła do domu. Kochani, szczególnie kochani konsekrowani, dzisiaj mamy fragment, który większość z nas, ta część z nas, która modli się brewiarzem, bardzo dobrze zna. Znamy go może w trochę innym tłumaczeniu, znamy go w większości na pamięć i to jest też taka piękna okazja, żeby pozwolić Bogu w ogóle przez cały dzisiejszy dzień i jutro mówić w tym, co jest zwykłe, co jest bardzo znane, co jest takie może trochę już z rutyną, może bardzo swojskie, uwierzyć od nowa w to, że Bóg chce mówić przez tak dobrze znane rzeczy, że chce pogłębiać w nas jeszcze ich znaczenia. Dzisiaj zaproszę do rozważania takiego bardziej myślnego, bardziej w kierunku medytacji niż kontemplacji.
I zachęcam, kiedy będziemy przygotowywać tę modlitwę, zachęcam, żeby wyobrazić sobie te dwie kobiety, spotkanie Maryi z Elżbietą i zobaczyć, że to jest atmosfera pełna radości, oczekiwania, pełna dzielenia się, dzielenia się wiarą, Bogiem, jakimiś nadziejami właśnie też. Dwie kobiety w ciąży, dwie kobiety w takich wyjątkowych okolicznościach, z dziećmi, które niekoniecznie po ludzku miały prawo, powinny pojawić się w ten sposób. Dwie kobiety gotowe dzielić się radością i wymieniać tym doświadczeniem i wielbić w nim Boga. Spróbujmy się wczuć w tę atmosferę, znaleźć też tam być może swoje miejsce. I jako owoc tej modlitwy zapraszam, żeby poprosić o to, aby widzieć błogosławieństwo Boga w moim życiu. Abym widziała, widział błogosławieństwa Boga w moim życiu. I chciałabym zaprosić Was w takim pierwszym punkcie do rozważania tej pierwszej części, w której właśnie jest opisane spotkanie Elżbiety z Maryją. I te słowa: błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona. Co jest owocem mojego życia, który przynosi błogosławieństwo? Jaki jest błogosławiony owoc mojego łona, mojego życia, moich działań, mojej pracy, moich relacji, mojej konsekracji? Zachęcam, żeby sobie postawić takie pytanie, spojrzeć też z takiej perspektywy, bez względu na to, jak długo jesteś w konsekracji, jak długo, jak dawno złożyłeś, złożyłaś pierwsze śluby. Popatrz tak z perspektywy czasu na owoce Twojego życia, owoce, jakie błogosławieństwo przynosi Twoja konsekracja dla Ciebie, dla innych, czy przynosi też. Czy w niej chodzi o działanie, czy chodzi o bycie, spróbuj się nad tym zastanowić. I też ostatnia część tych słów, werset 45. Błogosławiona jest, która uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane jej od Pana. Błogosławiony jest ten, który uwierzył obietnicy Pana. Czy jest w moim życiu jakaś obietnica Pana, na której wypełnienie czekam? I czy ja jej ufam? Jak jest z moim czekaniem na wypełnienie się obietnicy? Na jakim etapie jestem tych różnych okoliczności, które może jeszcze się nie wypełniają, albo mam poczucie, że już się nigdy nie wypełnią, albo już się to marzenie, ta potrzeba, to pragnienie we mnie jakoś przekształciło. Jeśli masz coś takiego długofalowego w Twoim życiu, po prostu zbadaj z Bogiem, w jakim momencie dzisiaj jesteś w związku z tą sprawą, z tą kondycją Twojego serca, z tym miejscem w Tobie.
I trzeci punkt to chciałam Was zaprosić do takiego uważnego rozważania, troszkę w kierunku Lectio Divina, całej tej dalszej części, całego Magnificat Maryi. Przeczytaj jeszcze raz ten tekst, albo kilka razy nawet i spróbuj zdanie po zdaniu wziąć to, co jakoś Cię porusza, zadać sobie kilka pytań do poszczególnych wersetów. Wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny. Jakie wielkie rzeczy uczynił Wszechmocny Tobie w Twoim konkretnym miejscu, w Twoim życiu, w Twojej historii? Jakie to były rzeczy? Spróbuj je sobie przypomnieć. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie. Przypomnij sobie działanie Boga, spróbuj spojrzeć na działanie Boga w życiu Twojej rodziny. W to, że jesteś tutaj w ogóle dzisiaj, jak wiele okoliczności musiało zajść, żebyś Ty mógł i mogła cieszyć się życiem. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pysznych, strącił władców. Kiedy tak było w moim życiu, że Bóg okazał moc, jakoś mnie osłonił, ochronił przed czyimś złym działaniem, przed jakąś też trudnością, przed jakąś próbą, może nie wydarzyło mi się coś, co teoretycznie mogło. Spróbuj poszukać tego, zastanowić się, jak ten Magnifikat wypełnia się w Twoim życiu. Głodnych nasycił dobrami. Kiedy ostatnio doświadczałeś, doświadczałaś głodu fizycznego bądź innego, który Bóg w jakiś sposób ułagodził, nasycił, napełnił? W jaki sposób też się to wydarzało, przez jakie osoby, przez jakie wydarzenia. I jakby na koniec tego rozważania zachęcam, spróbuj zadać sobie takie pytanie, czy ja się tym raduję? Czy ja Boga wielbię za te sprawy? Czy pamiętam w ogóle o tym, jak On działa w moim życiu? Czy mam to przed oczami? Czy potrafię przywołać taki magnifikat mojego serca w mojej konsekracji, w mojej historii z Nim? Czy koncentruję się tylko na trudach, na niespełnieniach, na głodach? Czy potrafię również widzieć dobro i czy potrafię oddać Bogu za to dobro chwałę? Czy potrafię trwać w ufności? Kochani, życzę Wam bardzo dobrej modlitwy. Niech Matka Boża się dzisiaj za Wami szczególnie i za nami wszystkimi wstawia i też prowadzi w tym rozważaniu. Miejcie piękną uroczystość i niech Was Bóg błogosławi.